Cześć, z tej strony Olek, witam Was w kolejnym odcinku z Fine Ski Jumping. Dziś będziemy robić moją drużynę. Gdzie tu są listy? Tu są listy. Jestem na liście 1. Przenieśmy się na listę 4. Zmieńmy nazwę. Halo? No. I niech będzie edytor. Czy jesteśmy na tej liście 4? Jak się edytuje nazwę tu? A to jest list 1. Ja chcę edytować. Ej, czemu? To się nazywa tak nagle. Czekajcie. Czy? No i tak. Ciszej. Trochę tą grę damy, no dobra. Pato team. Gotowe. No to robimy. Edytujemy trochę, widzowie, dzisiaj i rozpocznijmy od zdecydowanie edycji Markusa Eisenbichler na Cristiano Ronaldo. Kraj Portugalia. Nie ma tu Portugalii? Damy taki. Nie będę ściągał zdjęci. Dobra, drugim zawodnikiem to będzie Lionel Messi. Argentyna czy jest? Nie, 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 Rosja. Też dajemy to, bo nie ma. To tu będzie, nie wiem. Edytuj. Jeszcze 4 minuty damy sobie na edycję. I to niech będzie, nie wiem. To niech to będzie, wiem kto. Kurde, nie mogę edytować mój imienia. Robert. Robert Lewandowski.
Ty, czy to jest lista 1 się też będzie edytować? Nie mam zielonego pojęcia. Najwyżej będę skakał takimi. Nie komentujmy. Tu niech będzie. Dobra. Mbappé. Francja już jest. Francja musi być, nie? Nie gadajcie, że nie będzie zaraz Francji jeszcze. Francuzi przecież są w skokach energy. A, jest, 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 jest. Mbappé. Graneruda nie zmienimy na... I to niech będzie Haaland. <laughs> Z wąsami. Dobra, i teraz tak. Shit, co się tu odwala? Tak, i tu odznaczamy niektórych zawodników. Tu jeszcze trochę poskakać, bo to 23. Nie 23 minuty, 15 minut będzie trwał odcinek. Czyli jeszcze 10 minut. Bo już 5 za nami. Odznaczcie mi tego Polaszka, ta Kaczenko zniszczyła. Dobijamy 100 subskrypcji i 50 łapek w górę pod tym filmem. Ogółem wieczorem też będę chciał się starać nagrywać jakieś odcinki ciekawe z mojego pato teamu. Ile jeszcze tego odznaczania mi zostało? Ludzie, mnie już ręka boli od tego odznaczania. Kurde, zaraz. Spadaj. No. I dobra.
Zawody niech będą na planicy. A potem pójdziemy na Final Kill Creator jakiś, bo jest skoczynie, więc... Bądźcie 15 po już jest, czyli idealnie, jak chciałem rozpocząć kilka zawody moim patoteamem. O Jezu, zapomniałem, że ja sobie zmieniłem na Igieli ostatnio, bo chciałem nagrać. Rozpoczyna mój zawodnik. Nim komputer skacze? Dobra, niech z nim komputer skacze. Albo nie, dobra, bez przesady. Teraz będziemy czekać 500 lat, no. Kurka, no.
Stwórz mapę akwenu za pomocą Sondy Deeper, żeby zobaczyć roślinność oraz
Nie lubię. Reklamy. Może nowa gra się pokaże jeszcze na kanale. Scooter Superstar! W sumie to będzie w ekranie pionowym. Kit z tym! W sumie miałem też nagrać Formułę 1, a zamiast tego nagrałem. <laughs> Nagrałem, wiecie co ja nagrałem zamiast tego? Nagrałem zamiast tego po prostu. Gdzie jesteś, Ronaldo? Jestem w ogóle miliarderem, jeśli to widzicie. Ja poproszę, żebym nim skakał. Dziękuję. Jeszcze raz, zawody pucharu żadnego w tym odcinku nie rozegramy. Tylko kilka zawodów. Na skoczni. No może nie tylko w planicy, może, bo nowe skocznie przecież zostały dodane. Jak oglądałem sobie Barta i gry. Nie wiem, jak się linkuje. Więc nie wiem, czy wam dam linki do tych dwóch odcinków. 6 zawodników mamy. To jest seria pierwsza chyba. Tak, widzimy. Dawno nie grałem, szczerze powiem, więc widzowie, to będzie trochę ułomne trochę dla mnie. Troszeczkę dawno nie grałem. Styl nie wiem jaki, ale wygląda to dobrze, bardzo. Zginął na miejscu. <laughs> O Boże. Haaland. Teraz Haaland. Jak nie, to wiem. Halvor Engre Granerud. Piotr Żyła. Ten nie będzie pierwszy. No, Haaland nie przebije Olka. Haaland ma gorszy loty ogólne od Olka. Fajte. A teraz Kylian Mbappé będzie skakać. Aha, Mbappé, Kylian Mbappé. Po nim Robert Lewandowski. Robert, Lewy, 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 Lewy.
Szybko leci, Mbappé spóźnił wyjście z progu, wylądował telemarkiem. Ale Jezu, ile punktów. O Boże, załamujący skok Kyliana Mbappé. Robert Lewandowski teraz. Robert Lewandowski, <laughs> mamy nadzieję, że skoczy FC Barcelony. Robert Lewandowski, nas nie zawiedzie. I dobre wyjście z progu Roberta. Takie trochę dziwne, ale jest za punktka. Będzie gwarantowane trzecie miejsce. 206,5 metra, trzecie miejsce dla Roberta Lewandowskiego. To jest liderem, nadal Olek jest liderem po pierwszej serii. A teraz Lionel Messi! Lionel Messi! Messi! No niby to jest jakby nie było flagi. Jakby nie wiem, Rosjanie grali. To flagi Rosjanie. Za wczesne wyjście z progu Lionela Messiego. Messi, Messi, Messi! Czwarte miejsce. Załamuje mnie Lionel Messi, matko boska. Czy mój zawodnik będzie pierwszy pomimo upadku? W sumie różnica ogromna. Mam nadzieję, że coś się zmieni. Chyba będziemy potem oddawać końcowe skoki, nie wiem. Ale wyszedł z progu dobrze, ale później jeszcze druga runda. 199,5 metra to jest czwarte miejsce Cristiano Ronaldo. Mój zawodnik liderem po pierwszej serii. Robert Lewandowski, Haaland i Olek liderem, czyli mój skin.
Ja pożyczam od sąsiada.
Ach, reklama.
Chcesz wiedzieć co? Daj dalej. Gdzie
Zapraszamy na drugą rundę, którą rozpocznie Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Dobrze, pakuje Kylian Mbappé daleko. Kylian Mbappé. W następnym odcinku z Fine Ski Jumping będę dodawał zdjęcie. Może od razu po Skoter Super Tam wrzucę kolejny odcinek. Kolejny, jeszcze jeden. Lionel Messi, ja tu mogę dziś odcinkami zawalić na YouTubach. No nie wiem. Messi, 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 za punktka. Lepszy skok Lionela Messiego, bardzo lepszy. Za 2 minuty będziemy kończyć. Dodam jakiś pożegnalny skok może na nowej skoczni. Teraz Cristiano Ronaldo, Lionel Messi liderem, a zapraszamy na skok Cristiano Ronaldo.
Za wcześnie, za wcześnie. Ojej, Boże, to jest jak upadnie Cristiano Ronaldo. A mimo to drugie miejsce. Chyba będzie ex aequo. Chyba miało coś podobną notę Kylian Mbappé. Nie, 20 punktów więcej. O, to teraz Robert Lewandowski! No to to był znak i że może se ruszyć. Robert Lewandowski do ataku. To jest dobry znak, że ruszył do ataku Robert Lewandowski! 230 metrów Roberta Lewandowskiego i go za 2 minuty kończymy mecz! Kończymy mecz? <laughs> Powiedziałem mecz! Powiedziałem, kończymy mecz! Nie! Jest zawalenie! Nie! Ale Haaland też się dobrze wybił. Haaland też się dobrze wybił! Haaland! Haaland! Ale to jest pierwsze miejsce! Haaland co najmniej na drugim miejscu! Robert Lewandowski, a Lionel Messi będzie walczyć o podium! O podium, o nie. Ostatni zawodnik, czyli mój skin. Jest 245 metrów w pierwszej serii. Który wygra? Który to wygra? Który to wygra? Ha! 237 metrów i mój skin zwycięża te zawody. W najlepszej formie był, najlepsza forma. Mój skin wygrywa przed Haalandem i Robertem Lewandowskim. Takie same wyniki. Dwóch Polaków na drugim miejscu Haaland. No. A ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i już minęło 15 minut. Oddam wam ostatni skok na jakiejś nowej skoczni. Może niech będzie jakaś czeska.
Jezu sondy Deeper, żeby zobaczyć.
Pomiń tą reklamę. Biały ekran. Co jest? Dobra, bez komentarza. Co mi się tu odwaliło właśnie? Pojedyncza sesja, to jest to? Trening. No to lecimy, ale teraz to też kosztuje banknoty, nie? Park City. Ty, ja mam tylko te planice.
Dobra, to damy skok na Planicy Małej. Dziękuję wam za obejrzenie, jak mówiłem, dobijamy 100 Chciałem powiedzieć 100 tysięcy subskrypcji, 100 subskrypcji na moim kanale. Dobra, dwie plus belki, widzowie, i ostatni skok wieczoru. Cristiano Ronaldo będzie dla państwa. Oto kończy. Dzięki, że byliście, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!